Drugi największy bank na świecie wchodzi w bitcoina, PayPal zdecydowanie przyspiesza z adopcją kryptowalut oraz czy Ray Dalio może mieć rację i długoterminowo bitcoin nie przetrwa.
Baby, I love you. Baby, I love you. Baby, I love you. Baby, I love you.
I love you too. Bye. I love you so much.
Baby, I love you.
I love I love you, sir. I love you.
Cześć, z tej strony Piotr, witam Ciebie serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj standardowo oprócz analizy wykresów mam dla Ciebie kilka bardzo ważnych informacji. Przyjrzymy się przede wszystkim danym z blockchaina, które pokazują nam, w jakiej kondycji dzisiaj jest Bitcoin oraz także mam dla Ciebie kilka wiadomości, bardzo przełomowych wiadomości na rynku kryptowalut, które moim zdaniem bardzo wpłyną na ten rynek w ciągu kolejnych kilku lat. Do tego mamy także troszkę sceptycznie nastawionego Raya Dalio, także to wszystko dzisiaj w dzisiejszym materiale. Jeżeli na tym kanale jesteś po raz pierwszy, rozmawiamy tutaj właśnie o kryptowalutach, o pieniądzach, więc jeżeli chcesz być na bieżąco z wszystkim, co się dzieje właśnie na tym rynku, kliknij teraz subskrypcję, zostaw także dzwoneczek, żeby YouTube mógł Ci wysyłać powiadomienia o najnowszych wideo. Jednak już standardowo, zanim przejdziemy dalej, pamiętaj, nie są to porady inwestycyjne, wszystko co zobaczysz w tym materiale są to moje osobiste, subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut, więc jeżeli to akceptujesz i tylko jeżeli to akceptujesz, łapa w górę i lecimy z tematem. Na początek szybki look na CoinGecko i tutaj ponownie zdecydowanie Bitcoin wychodzi na prowadzenie. Co mam na myśli? Oczywiście dzisiaj także spojrzymy na wykres dominacji altcoinów, ponieważ widzimy, że znowu jednak Bitcoin zaczyna poniekąd altcoiny miażdżyć. Jednak jak długo to potrwa, to także dzisiaj przedyskutujemy. Ethereum czterysta sześćdziesiąt dolarów i jak możemy zauważyć, nie śledzi on do końca ruchu Bitcoina, aczkolwiek jeżeli chodzi o same formacje, zachowały się te oba wykresy bardzo podobnie. Jednak jeżeli spojrzymy na cały rynek, nie ma zbyt wielu dzisiaj zwycięzców, a to oznacza, że mając Bitcoina na plusie, wciąż większość altcoinów do Bitcoina traci. Jednak ogólnie nie ma też jakichś tutaj zdecydowanych przegranych, jakichś wielkich dwucyfrowych. Rynek, można powiedzieć, zachowuje się normalnie, ponieważ na kryptowalutach, może nie licząc Bitcoina i Ethereum, to jednak plus pięć do dziesięciu procent czy minus pięć do dziesięciu procent nawet w ciągu dwudziestu czterech godzin jest jak najbardziej normalne. Co ciekawe, kilka dni temu mieliśmy spadek na złocie sześć prawie procentowy w zaledwie trzy godziny, więc dzisiaj patrząc na rynek i używając tych argumentów, że rynek kryptowalut jest zbyt zmienny, myślę, że dzisiaj ten już argument przeciwko Bitcoinowi odchodzi do lamusa. Jednak spójrzmy na wykres Bitcoina i tak jak omawialiśmy w ostatnim materiale, mamy wybicie z tego oto trójkąta oczywiście ku górze. Dla siebie zakładałem, że ten ruch, jeżeli faktycznie wybijemy się ku górze, mierzymy to w ten sposób i następnie możemy zobaczyć, że target jest w okolicach osiemnastu tysięcy dolarów. Czy dojdziemy, czy nie dojdziemy, zobaczymy. Jednak jeżeli chodzi o moje ruchy, ponieważ wciąż uważam, że trzeba być na tym rynku praktycznym, ja wciąż oczekuję korekty, ponieważ jeżeli spojrzymy na interwał tutaj Tygodniowy. Tutaj możemy zdecydowanie zobaczyć, że jednak ta średnia dwudziestka jeden nam bardzo ucieka mocno od ceny i historycznie mieliśmy tylko jeden moment, kiedy szliśmy przez osiem świec, czyli osiem tygodni, nie zaliczając korekty i na ten moment tworzy się nam już szósta świeca zielona z rzędu po właśnie tym wybiciu i ostatnim odbiciu od dwudziestki jedynki średniej kroczącej. Więc czy pisze nam się historia? Także tutaj zobaczymy. Jednak jeżeli chodzi o mnie, poziom dwanaście i pół tysiąca, jeżeli chodzi o mój zakup bitcoina potencjalny na korekcie, wciąż dla siebie uważam za otwarty. Jednak musisz dzisiaj wiedzieć, że Bitcoin ponownie zapisuje kolejne karty, właściwie kolejne rekordy na swoich kartach historii, ponieważ od dzisiejszej ceny dzieli nas tylko dwanaście innych dni, gdzie Bitcoin, właściwie cena Bitcoina była wyżej. Tak jak rozmawialiśmy, jeżeli wybijamy się z tego tutaj oporu na poziomie około trzynastu tysięcy ośmiuset, sprawy naprawdę mogą przyspieszyć i faktycznie przyspieszają. Dlaczego? Ponieważ nie mamy, przynajmniej z punktu widzenia analizy technicznej, tutaj większych żadnych oporów, dlatego tak łatwo przebijamy kolejne poziomy, a do tego fundamentalnie bardzo dla Bitcoina pewne rzeczy się układają i także do tego za chwilę przejdziemy. Natomiast jeżeli spojrzymy, jest tutaj coś bardzo ciekawego na Google Trends, ponieważ zauważcie, że na tą chwilę, jest to ostatnie pięć lat na całym świecie, fraza Bitcoin wyszukiwana w Google. Zauważcie, że w porównaniu do szczytu z dwa tysiące siedemnastego roku, dzisiaj zaledwie jesteśmy w okolicach piętnastu, czyli możemy powiedzieć, że jest to piętnaście procent ostatniego szczytu. A to oznacza, że cały wzrost, jaki mamy na Bitcoinie, jest absolutnie bez żadnego hype'u. Nie ma tak naprawdę jeszcze FOMO, nie ma nowych ludzi, którzy panikują czy wrzucają bezmyślnie tutaj pieniądze. Raczej widzimy tutaj bardzo precyzyjne i przemyślane inwestycje, co także potwierdza nam blockchain, do czego za chwilę przejdziemy. Jednak jeżeli spojrzymy na indeks Fear and Greed, czyli wykres strachu i chciwości, wciąż jesteśmy na ekstremalnej chciwości, a to przynajmniej historycznie nie był dobry moment po prostu na akumulację. Oczywiście na dużą spekulację, ponieważ dalej jest to dobre środowisko do tego, aby mieć nagłe wystrzały w górę, takie jak dzisiaj mamy. Jednak raczej dla siebie, widząc portfel hodl i w ogóle inwestując na długi termin, raczej wolę inwestować, kiedy warunki na indykatorach takich jak Fear and Greed sprzyjają. Nagrałem jakiś czas temu materiał na temat pięciu najprostszych indykatorów, nawet jeżeli zaczynasz na rynku kryptowalut, będziesz umiał się nimi posługiwać i znajdować dla siebie najlepsze momenty. Tutaj teraz znajdziesz ten materiał, otwórz go sobie w drugiej zakładce i obejrzyj po tym materiale, jeżeli jeszcze go nie widziałeś, ponieważ bardzo pomoże Ci on poruszać się na rynku kryptowalut. Jeżeli chodzi o wykres Ethereum, możemy tutaj zauważyć także ten trójkąt, który nam się tworzył, który omawialiśmy w ostatnim materiale i także mamy wybicie ku górze, jednak Zauważcie ponownie, jeżeli chodzi o tą linię tutaj, która jest górną linią i oporem oczywiście tego tutaj kanału, zauważcie, że ponownie tutaj w tym miejscu mamy odbicie. Więc póki co, raczej póki utrzymujemy tak mocny tutaj opór w postaci właśnie tej linii tutaj, górnej części tego kanału, raczej nie widzę szybkich wzrostów na Ethereum tak długo, jak nie przebijemy tego poziomu. Aczkolwiek jeżeli mówimy, czy to jest to wolny, czy szybki wzrost, raczej patrząc na wykres Ethereum czy wykres Bitcoina, wciąż chociażby na przestrzeni jednego miesiąca mamy tutaj zmianę na poziomie czterdziestu dwóch procent, więc jak na drugą największą kryptowalutę na świecie, myślę, że wciąż jest to bardzo dobry wynik. Natomiast na wykresie dominacji altcoinów widzimy, że Bitcoin jak najbardziej wciąż nabiera na sile i zauważcie, odbiliśmy się tutaj ponownie od tej linii tutaj wsparcia. Była wcześniej oporem, była także wcześniej wielokrotnym wsparciem, dlatego też ten punkt jest tak istotny. I na tą chwilę Bitcoin ponownie rozdaje karty i lecimy tutaj w dół. Jednak jak Was informowałem w poprzednich materiałach, po przebiciu tutaj właśnie tego wsparcia, kiedy zeszliśmy w dół, ja zaczynam obserwować coraz bardziej altcoiny, ponieważ w stosunku do Bitcoina mamy korekty siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent, a moim zdaniem są to dobre okazje na zakupy. Oczywiście patrząc na ten wykres wciąż raczej oczekuję, że dominacja Bitcoina będzie tutaj szła nam w dół, co oznacza oczywiście, że Bitcoin będzie się wzmacniał, altcoiny będą słabnąć i jeżeli dojdziemy do tego punktu, tutaj zdecydowanie kilka altcoinów, które już mamy, być może kilka nowych, także w moim portfelu się pojawią, o czym oczywiście będę Was informował. Póki co ostatnie dwa zakupy, Band i Polkadot, jak najbardziej cały czas są w moim portfelu i także wciąż chcę te krypto dokupować. Aczkolwiek jeżeli chodzi o Banda, na razie się wstrzymuję, ponieważ po zakupach tutaj na poziomie około dwudziestu dziewięciu tysięcy satoshi, część zysku zrealizowałem na czterystu tysięcy satoshi, jednak zauważcie, mamy tutaj korektę, która idealnie zalicza nasz poprzedni opór, teraz jest wsparciem, więc z punktu widzenia analizy technicznej dla Banda raczej widziałbym kolejny ponownie ruch w górę. Jak też wiecie, szukam wejścia na S N X, czyli na Synthetix i mieliśmy tutaj dobry moment wejścia, aczkolwiek na tą chwilę jednak poczekam, jak się rozegra sytuacja z Bitcoinem i z jego dominacją w ciągu kilku najbliższych dni, ponieważ faktycznie możemy mieć ten wystrzał Bitcoina do osiemnastu tysięcy dolarów. Uważam to za bardzo prawdopodobne i tym samym altcoiny jednak mogą tutaj ucierpieć i wtedy będę szukał okazji do wejść. Natomiast jeżeli chodzi o wykres S N X, zauważcie, że ponownie po tym fajnym ruchu w górę mamy idealną korektę do punktu sześćdziesiąt jeden i osiem procent Fibo i mamy odbicie i kolejny ruch w górę. Jednak patrząc tutaj bardzo krótkoterminowo, być może na kilka procent, patrząc nawet na indykatory momentum, mamy naprawdę bardzo ciekawy potencjał tutaj na wzrosty na S N X. Jak się rozwinie, zobaczymy. Ciekawostką jest natomiast to, w jaki sposób zachowało się złoto, ponieważ jak wiecie, złoto oczywiście w kryzysie powinno iść w górę, powinno być dobrym aktywem. Natomiast krótkoterminowo, tutaj, ponieważ mówimy tutaj o trzech świecach jednogodzinnych, mieliśmy bardzo duży spadek w okolice Około sześciu procent. Więc jeżeli chodzi o rynek złota, musisz sobie uświadomić, jaka jest różnica między rynkiem złota a bitcoina, ponieważ bitcoin dzisiaj to okolice trzystu miliardów dolarów, jeżeli chodzi o kapitalizację. Jeżeli chodzi o rynek złota, jest to ponad dziesięć bilionów dolarów. Co oznacza, że rynek złota jest ponad trzydzieści trzydzieści pięć razy większy niż rynek bitcoina. I ten tutaj spadek, czyli spadek sześcioprocentowy, był to spadek wielkości dwóch całych rynków bitcoina. Więc jeżeli chodzi o manipulację, więc jeżeli chodzi o wahania się cen, mam nadzieję, że zdajesz sobie sprawę, że dzisiaj bitcoina raczej już nie wrzucamy do worka z mało płynnymi altcoinami. I to też widzimy, że zauważają coraz częściej instytucje. Wiadomość dnia, jak nie miesiąca, jak nie tego roku, jest to, że PayPal pomimo tego, że zakładał kolejne kroki w ciągu kolejnych tygodni, miesięcy, a nawet kwartałów, robi kolejne kroki bardzo szybko. I mamy już informację oficjalną, że wszyscy użytkownicy PayPala w Stanach Zjednoczonych mogą regularnie kupować bitcoina za pstryknięciem dosłownie palca lub inaczej za kliknięciem guzika w swoim smartfonie. Co ciekawe, kolejne limity zostały podniesione, ponieważ popyt jest naprawdę bardzo duży. I do tego popytu będziemy bardzo często wracać, ponieważ musimy się cały czas zastanawiać, czy idziemy w dobrym kierunku i czy popyt versus podaż jest tutaj na odpowiednim poziomie, abyśmy mieli odpowiednią tendencję wzrostową. I zauważcie, cotygodniowe zakupy za maksymalnie dwadzieścia tysięcy dolarów otwarte dla całych Stanów Zjednoczonych. Ta oczywiście informacja mogła spowodować, że mamy wystrzał na Bitcoinie w okolice szesnastu i pół tysiąca dolarów. Jednak to myślę nie wszystko, ponieważ ogólnie patrząc na fundamenty Bitcoina, na sam blockchain, widzimy dzisiaj bardzo wyraźnie pewne wskazówki. Zauważcie, że mamy tutaj M P I, czyli jest to Miners Position Index, który pokazuje nam, czy portfele minerów, czyli kopalni, które kopią bitcoiny, trzymają bitcoiny, czy może je wypłacają. I tutaj zdecydowanie widzimy, jeżeli mamy pozycję powyżej dwóch, oznacza to, że kopalnie kryptowalut mają bardzo dużą presję na sprzedaż. Jak możecie zauważyć, na ten moment zdecydowanie wszystko się nam zgadza. Jeżeli spojrzymy na dane z blockchaina, jeżeli spojrzymy na sieć bitcoina, widzimy, że hash rate, czyli moc wydobywcza, tutaj cały czas rośnie. Zobaczcie, niedawno mieliśmy sto dwanaście egzahaszy i także mając bardzo duże opłaty, ponieważ ta moc nie była wystarczająca dla tej trudności wydobycia, którą dzisiaj mamy, sprawiała, że kopalnie, które kopały bitcoina, których było na to stać, zarabiały nie tylko sześć dwadzieścia pięć bitcoina za blok, ale także zarabiały w-, nawet w okolicach trzech bitcoinów za same opłaty transakcyjne i tym samym oczywiście się kaszowały, co oczywiście omawialiśmy w poprzednich materiałach. Jednak zauważ, co się dzieje fajnego z Bitcoinem, ponieważ wszędzie możemy zauważyć pewne cykle. Zauważ teraz, mamy okolice stu dwudziestu siedmiu egzahaszy, stu dwudziestu ośmiu egzahaszy I trudność wydobycia przewidywana na kolejny adjustment za około trzy dni, zauważcie, to już tylko minus dwa procent, czyli praktycznie się nie zmieni, co oznacza, że Bitcoin ponownie znalazł swój złoty środek i mamy minerów, którzy znowu łeb w łeb równo walczą o Bitcoiny, co będzie oznaczało, że zauważcie, więcej minerów, szybsze transakcje, mniejsze opłaty, mniej zapchana sieć i mniejsze opłaty także transakcyjne, które wędrują w ręce minerów, co może oznaczać, skoro minerzy będą kopać mniej, ponieważ jest większa konkurencja i będą zarabiać także mniej, ponieważ nie będzie tak tutaj dużych opłat, nie będą mieli aż tak dużej inicjatywy, aby swoich bitcoinów się pozbywać i będą część tych bitcoinów kumulować. Widzieliśmy to wielokrotnie w przeszłości i myślę, ta historia tutaj się będzie nam powtarzać. Jednak, żeby mieć całkowity pogląd na to, jak wygląda popyt i jak wygląda podaż, wystarczy spojrzeć na dane, które płyną do nas bezpośrednio od samych inwestorów. Ponieważ to, co się dzieje w sieci Bitcoina, możemy bardzo prosto zmierzyć, ponieważ jeżeli weźmiemy ostatnie sto osiemdziesiąt pięć dni, zauważymy, że kopalnie kryptowalut wykopały w ciągu ostatnich stu osiemdziesięciu pięciu dni sto sześćdziesiąt sześć tysięcy pięćset bitcoinów. Jednak teraz uważaj. Od czasu halvingu, czyli w ciągu ostatnich stu osiemdziesięciu pięciu dni, instytucje zakupiły osiemset czternaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt dziewięć bitcoinów. I także ten wykres, właściwie tą tabelkę cały czas śledzimy. Zauważcie, że na tą chwilę jest to osiemset czternaście ponad tysięcy bitcoinów, czyli cztery procent wszystkich dostępnych bitcoinów na rynku. Ogromna kwota, jednak widzimy zdecydowany trend, widzimy, że instytucje chcą bitcoinów, cały czas inwestują i do tego, co ciekawe, te bitcoiny, które są wykopywane, nie są wystarczające, żeby pokryć cały popyt, jaki obecnie mamy na rynku. Ale co z tego? Ano to z tego, jeżeli zobaczymy na przykład na liczbę użytkowników blockchaina i liczbę aktywnych adresów, możemy także zauważyć wyraźny trend wzrostowy właściwie tutaj od marca, czyli coraz więcej portfeli mamy aktywnych. Kolejne dane nam pokazują, że na giełdach kryptowalut, zauważcie, jest coraz mniej bitcoinów cały czas. Pomimo tego, że mamy dzisiaj szesnaście tysięcy dolarów, ludzie bitcoina ze swoich portfeli sprzętowych nie wypłacają z powrotem na giełdy. A jak wiecie, popyt cały czas jest bardzo duży, więc skądś te bitcoiny będą musiały być brane. I oczywiście cena mogłaby rosnąć dużo, dużo szybciej, gdyby nie pewne manipulacje na rynku. O tych manipulacjach także rozmawialiśmy w jednym z ostatnich materiałów. To jednak wciąż popyt widzimy zdecydowanie, że jest gigantyczny, a podaż tutaj spada. Jest coraz mniej dostępnych bitcoinów po prostu na sprzedaż. Więc biorąc pod uwagę to, co się dzieje na PayPalu, biorąc pod uwagę to, co się dzieje w kopalniach kryptowalut, biorąc pod uwagę to, co się dzieje w instytucjach, jaka jest szansa, że ta tendencja się nie zmieni? Moim zdaniem bardzo duża, zwłaszcza że dzisiaj mamy rozwijający się kryzys na całym świecie. Jeżeli weźmiemy także Exchanges Net Flow, czyli widzimy tutaj wpływy i wypływy na giełdach, zdecydowanie widzimy, zwłaszcza tutaj w listopadzie, zauważcie, jak dużo bitcoinów z giełd ucieka. I te dni, nawet jeżeli mamy pozytywny bilans wpływu bitcoinów, czyli ta ilość bitcoinów jest większa od zera, zauważcie, że tych dni jest bardzo mało i te słupki są dość małe w porównaniu do dni, kiedy bitcoina się z giełd wypłaca. Czyli widzimy tutaj dużych graczy skupujących bitcoiny i od razu wypłacających te bitcoiny z giełd. A do tego zdecydowanie należy dorzucić kolejną mega informację płynącą ze świata, dokładnie z Chin. Dlaczego? Ponieważ główny chiński bank sprzedaje, uwaga, obligacje skarbowe za trzy miliardy dolarów za bitcoina. I teraz myślę, że tutaj trzeba się chwilę zatrzymać i się zastanowić, co to w ogóle oznacza. Ponieważ oczywiście Chiny były takim krajem dość restrykcyjnym, jeżeli chodzi o bitcoina. Często tam się mówiło o banowaniu bitcoina, banowaniu kopalni kryptowalut, banowaniu biznesów opartych o kryptowaluty. Dzisiaj widzimy, że główny bank, drugi największy bank na świecie, oferuje obligacje skarbowe za bitcoina. Mam jedynie nadzieję, że jest sporo ludzi, którzy są wystarczająco wyedukowani, żeby mogli tutaj zwęszyć jakiś delikatny, może nie przekręt, ale można powiedzieć podstęp. Dlaczego? Ponieważ nie wiem, czy się zgodzisz ze mną, czy nie, ale w czasach kryzysu obstawianie na obligacje skarbowe prawdopodobnie może okazać się nie najlepszą inwestycją, a do tego zwłaszcza jeżeli wymienisz swoje bitcoiny za te właśnie obligacje, czekając na spełnienie obietnicy przez twój rząd. Póki co jednak trzy miliardy w obligacjach skarbowych wystawionych na malezyjskiej uregulowanej giełdzie aktywów cyfrowych. Bardzo ciekawy progres adopcji bitcoina. Dlaczego jednak uważam, że jest tutaj delikatny podstęp? Ano dlatego, że historia lubi się powtarzać i tak jak kiedyś rządom, kiedy twoja waluta fiducjarna, waluta rządowa zaczyna tracić mocno na wartości, oczywiście szukasz rozwiązań, szukasz także jako rząd, jako państwo ratunku w aktywach deficytowych. Tak na przykład robi dzisiaj Iran i oczywiście, jak wiecie, jak dzieliłem się z wami w jednym z ostatnich materiałów, Iran bardzo mocno wymienia swoje dobra teraz na bitcoiny. To jednak, cofając się do roku trzydziestego trzeciego, wyobraź sobie, że była taka możliwość, kiedy Roosevelt mógł postanowić, że trzymanie złota, kumulowanie złota jest po prostu nielegalne i każdy obywatel, który ma złoto, powinien te złoto zwrócić do banku do dnia takiego i takiego. W zamian oczywiście dostanie świeżo wydrukowane dolary. Jednak jeżeli tego nie zrobisz, dziesięć tysięcy dolarów grzywny lub dziesięć lat więzienia. I teraz powiesz, no tak, nie żyjemy w takich czasach. Ale czy na pewno, czy twoim zdaniem rządy faktycznie nie posuną się do pewnych ostateczności, aby ratować nie może swoje tylko gospodarki, ale ratować swoją walutę. Widzieliśmy upadki takich walut właściwie z dekady na dekadę praktycznie we wszystkich krajach na świecie. W Polsce sześć razy w ciągu ostatnich stu lat. Więc do czego się kraje posuną? Zobaczymy. Moim zdaniem zdecydowanie dzisiaj widzimy właśnie tutaj taki delikatny podstęp, gdzie chce się wymienić swoje fiaty lub inaczej obligacje skarbowe, ponieważ obligacja skarbowa także z punktu widzenia samej emisji, z momentu emisji nic nie kosztuje, jest to tylko obietnica do spełnienia. Kolejna obietnica, tak jak obietnicą jest, że będziesz jutro mógł pójść do tego sklepu i wciąż za to zrobić zakupy i w twoim koszyku będzie się znajdować odpowiednia ilość produktów. Jednak jak zauważyłeś, za tą stówkę nie kupisz już tyle, ile mogłeś, mogłaś kupić jeszcze kilka lat temu. A ten spadek towarów w koszyku to także jest pewien trend, który mam nadzieję widzisz. To czy jednak rządy faktycznie się mogą posunąć do tego i ponownie każą nam oddawać nasze złoto, srebro i być może oddać swoje bitcoiny? Myślę, że będzie to lub inaczej. Jest to bardzo trudne i moim zdaniem bardzo mało prawdopodobne, że coś takiego się wydarzy. Jednak będą próby. Widzieliśmy dzisiaj wielokrotnie w różnych krajach na świecie, takich jak na przykład Indie, gdzie próbuje się banować bitcoina. Jednak jeżeli spojrzymy też na ręce rządów, widzimy, że mówią co innego, robią co innego. Więc jeżeli przechodzimy dalej do wypowiedzi Raya Dalio, który uważa, że docelowo, jeżeli faktycznie waluty fiducjarne będą tracić na wartości, rządy będą czuły się zagrożone i ludzie faktycznie mocno wejdą w kryptowalutę, a moim zdaniem to jest już nieuniknione, to rządy zrobią wszystko, żeby kryptowaluty zbanować. Ciekawe jest jednak, co Ray Dalio tutaj pisze na temat tego, dlaczego Bitcoin może nie być tym, co my oczekujemy, czym Bitcoin się w przyszłości stanie. O tyle, o ile zgadzam się poniekąd, że rządy będą próbować, będzie miało to jakiś wpływ na ceny na rynkach, będzie miało to jakiś wpływ na adopcję kryptowalut, jednak nie jest to do powstrzymania. Dlaczego? Ponieważ jeżeli zastanowisz się nad tym, zauważ, jeżeli dzisiaj na przykład ty, jako osoba, która mieszka w Polsce i załóżmy, że w Polsce kryptowaluty są zbanowane lub inaczej Niemcy, w Niemczech też kryptowaluty są zbanowane, powiedzmy w Wielkiej Brytanii są zbanowane, to jednak wszystkie inne kraje nie robią tego i tak jak widzimy na przykład dzisiaj w Chinach, Chiny robią zupełnie odwrotne rzeczy, to czy raczej będziesz starał się temu przeciwstawić i robić nie tak, jak robią największe gospodarki na świecie, czy może jednak rozsądnie będzie pójść właśnie tym kierunkiem. Jednak przejdźmy do powodów, jakie Ray Dalio używa tutaj dla Bitcoina, dlaczego jego zdaniem Bitcoin nie stanie się tym, czym my byśmy tak naprawdę chcieli, żeby Bitcoin się docelowo stał. Pierwsza rzecz jest to, że jest bardzo mało miejsc, gdzie można używać kryptowalut i Bitcoina do płatności. Nie mogę kupić za Bitcoina rzeczy, tym bardziej łatwo na ten moment. No ale hej, myślę, że to już ustaliliśmy, że jeżeli chodzi o Bitcoina jako medium of exchange, czyli środek wymiany, jest to dość średni Sposób na to, aby wymieniać się, żeby płacić za pewne rzeczy. Oczywiście chodzi tutaj też o zmienność, jednak Bitcoin ma dużo większą wartość jako aktywo deficytowo, jako store of value, jako sposób na oszczędzanie, aniżeli sposób na to, aby coś za Bitcoina kupować. Bo gdyby tak było i ten powód byłby głównym powodem dla wartości Bitcoina, to dzisiaj złoto także byłoby warte zero. Dlaczego? Ponieważ dzisiaj założę się, że raczej za monetę bulionową nie pójdziesz do Biedronki, zakupów nie zrobisz. Kolejnym argumentem, jak tutaj Dalio przytacza, jest fakt, że Bitcoin jest zbyt volatile, czyli zbyt zmienny, jego cena zbyt mocno się waha. Naprawdę, Ray, naprawdę Bitcoin się za bardzo waha. Tutaj mamy spadek o sześćset miliardów dolarów w ciągu trzech godzin na najbardziej zaufanym rynku na świecie. Może nie bardziej zaufanym, ale na rynku, którego to złoto jest reprezentantem, po prostu mamy największe zaufanie. Więc dzisiaj argumentacja, że kryptowaluty są zbyt volatile, czyli są zbyt zmienne, moim zdaniem już po prostu odchodzi do lamusa. I tutaj musimy się skupić na tym, czym Bitcoin jest na obecną chwilę. Być może w przyszłości będzie to medium of exchange, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że tak się stanie. Natomiast jako store of value się sprawdza teraz i moim zdaniem także będzie się sprawdzało w przyszłości, więc te dwa argumenty nie są tutaj poniekąd słuszne. I oczywiście trzeci argument, że jeżeli faktycznie krypto staną się ważne na całym świecie, rządy zrobią wszystko, żeby sprawić, tutaj Ray Dalio napisał ciekawie, użyją wszystkich swoich zębów, żeby wymusić różne prawa na Bitcoinie, które oczywiście będą sprzyjać im. I to oczywiście też jest bardzo prawdopodobne, więc inwestując w Bitcoina także musimy mieć to gdzieś z tyłu głowy, że jest taka szansa, bo powiedz, jeżeli jutro na przykład w kraju Polsce byłby całkowity zakaz używania kryptowalut, ponieważ przenoszą być może jakieś różne zarazki, to powiedz, co byś ty w tym momencie zrobił. Oczywiście karą byłaby odpowiedni mandat lub oczywiście zastraszenie utratą wolności. I sprawy stają się tutaj naprawdę bardzo poważne. Jednak myślę, ludzie w momencie, kiedy kryzys się rozkręci, zaczną bardziej doceniać swoją pracę, swój czas, który wkładają w pracę i to, co za tą pracę otrzymują. I kiedy zrozumieją, że fiaty tracą na wartości, tracą zaufanie i także przede wszystkim tracą zaufanie w oczach tych właśnie ludzi, będą szukać innych rozwiązań. I nawet jeżeli miałoby się to później wiązać ewentualnie ze zmianą kraju, z przesiedleniem, czy być może szukaniu innych sposobów, aby legalnie obejść pewne rzeczy, jak najbardziej takie rzeczy będą miały miejsce. Jestem jednak mega ciekaw, co ty na ten temat myślisz i co ty byś w tym momencie zrobił, gdyby w Polsce zakazano kryptowalut. Natomiast jeżeli chciałbyś się dowiedzieć, dlaczego cena bitcoina nie rośnie tak szybko, skoro mamy tak ogromny popyt, to teraz znajdziesz wideo, które mówi o manipulacjach właśnie na tym rynku. Natomiast najnowsze wideo na moim kanale znajdziesz teraz tutaj. Dzięki za twoją uwagę, trzymaj się samych dobrych decyzji i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!